Witam się z Wami w środę. Jest przed godziną szesnastą. Tutaj za mną jest okno, więc yy, świeci tak sobie słoneczko, bo mam niezasłonięte rolety, ale po prostu tak się cieszę, że jest coraz więcej słońca, że ostatnio zrobiłam sobie zakupy wiosenne, bo ja kocham ubierać się kolorowo w takie cieplejsze miesiące, czyli na wiosnę i lato. O Jezu, <clears throat> i przy okazji mam katar znowu <clears throat> i kaszel. Natomiast ja mam od grudnia ten katar w sumie co miesiąc, więc jest luty, nowy miesiąc, kolejny katar. Natomiast wracając do pogody, tak, rano jest okrutnie zimno, ale ja mam nadzieję, że wymrozi te zarazki, bo ja nie wiem, co to się dzieje w tym roku, ale po prostu tak ludzie chorują. No po prostu gdzie nie słyszę, to ktoś jest chory. E, ogólnie dzisiaj przyszła do mnie torebka, którą sobie zamówiłam na wyprzedaży z Ochnika. Zapłaciłam za nią siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli osiemdziesiąt złotych. W tym przepięknym kolorze brudnego różu. To jest taka, to jest kopertówka w sumie, ale ma na tyle dużo miejsca, że zmieści się nie tylko portfel, ale też telefon, klucze i nawet, nie wiem, coś więcej. Bardzo, bardzo się cieszę, bo ja uwielbiam róż, uwielbiam, a ten kolor jest przepiękny. Wczoraj też odebrałam przesyłkę z moim dzisiejszym, w sumie z premierą dzisiejszą mojego absolutnie wspaniałego patronatu, a jest to Ostatni wędrowiec Romany Mark. Tutaj znajduje się wśród wspaniałych twórców i twórczyń. Ja mam tutaj egzemplarz w twardej oprawie z barwionymi brzegami. Jestem no po prostu zakochana wydaniem tej książki. Tutaj mamy kartę Ostatniego Wędrowca i mamy również ilustrację autorki. To jest nasza Zoe, dziewczyna, która trafia w miejsce, które na swój sposób jest magiczne. Okazuje się, że ona sama ma magiczną moc, poznaje mm, dwójkę nastolatków, czyli dziewczynę i jej chłopaka, którzy zaczynają być jej przyjaciółmi i okazuje się, że również mają magiczne moce. Mamy tutaj motyw tarota, motyw demonów, motyw magii, motyw um, przeróżnych światów. Jest to, kochani, tak genialne, tak, tak po prostu wciągające e, i mm, to jest wspaniałe uniwersum.
I z całego serducha zachęcam Was do tego, żebyście zapoznali się z Ostatnim Wędrowcem. Ja nie czytam dużo fantastyki, ale jak czytam, to właśnie takie historie, które po prostu zostają w moim serduchu. No i to jest, kochani, pięć gwiazdek na pięć. To jest perfekcyjne. I teraz sobie czytam aj, książkę od wydawnictwa Czwarta Strona, czyli Ich wszystkie sekrety Agaty Przybyłek. Mamy tutaj mm, trzy kobiety, e, które są mieszkankami tej samej miejscowości, są przyjaciółkami, sąsiadkami, matkami. E, jakby angażują się w działania społeczne na rzecz lokalnej społeczności, e, pracują, opiekują się dziećmi i tak dalej, i tak dalej. No i ten idealny obrazek ma pewne rysy. Na jaw wychodzą zawiedzione nadzieje, niespełnione oczekiwania i skrywane tajemnice. Ja jestem dosłownie na samym początku. Jest to na razie takie niespieszne, takie bardzo sielankowe, więc jestem bardzo ciekawa tych, tych tajemnic. Ode mnie w sumie to chyba tyle na ten moment. Idę sobie poczytać, póki jeszcze mój mąż nie wraca z pracy, bo dzisiaj na obiad robię pinsę z passatą, z czerwoną cebulą, z serem parmeńskim, dobrze mówię, z parmezanem, to ser parme, no nieważne, parmezanem, rukolą i to jest tak pyszne, kochani, jakby pinsa z Lidla, to jest coś rewelacyjnego. A tutaj, jeśli byście się zastanawiali, co to jest, to jest tatuaż uczennicy. Ona stwierdziła, że mi narysuje serduszko, więc nie byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, gdybym powiedziała nie, więc dałam sobie to serduszko narysować. I w ogóle nie mogę doczekać się kolejnego miesiąca, nie mogę doczekać się marca, bo trzynastego marca lecimy na Islandię. Leci mój mąż, moi rodzice, moja siostra, lecimy do mojego kuzyna i mamy już rezerwowany domek, gdzie będziemy wszyscy w jednym domku, takim islandzkim. Na, jakby widziałam ten domek i jakby wirtualnie i jakby ten domek, jakby ten krajobraz na zewnątrz, to jest po prostu coś niesamowitego. Już widzę jakieś zdjęcie na tym patio tego domku i wiecie, tam jest zieleń, jakaś górka, te takie islandzkie domki w okolicy, niedaleko ocean, o matko, przepiękne. I na pewno będę nagrywać jakieś wstawki, kiedy będę na tej Islandii. Lecimy trzynastego marca i zostajemy tam jakby do niedzieli, czyli cztery dni. Ale zawsze coś i na pewno coś zwiedzimy, nie mogę się doczekać. Dobra, uciekam teraz czytać.
Witam się z Wami w piątek i bardzo, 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 przepraszam, czekałam na ten dzień, na dzień czternastego lutego, bo zaczynam ferie zimowe, dwa tygodnie wolnego, z czego niesamowicie się cieszę, bo bardzo, bardzo, bardzo potrzebuję tego odpoczynku. Nie ukrywam i jakby wizja dwóch tygodni spania bez budzika i po prostu skupienia się na książkach, bez myślenia o tym, że jutro trzeba iść do pracy, w sensie mojej szkolnej pracy, napawa mnie po prostu optymizmem. Jest ten dzisiaj piąt, jest dzisiaj czternastego lutego, walentynki. Ja wiem, że każdy z nas zupełnie inaczej podchodzi do, do walentynek. Ja uważam, że zawsze jest fajna okazja. Ja uważam, że ten dzień to taka fajna okazja do wyjścia gdzieś. Oczywiście można iść bez okazji, ale no wiadomo, że niektóre pary potrzebują takiego bodźca do tego, żeby gdzieś ze sobą wyjść. Ja mojemu mężowi kupiłam w niecukierni taki torcik czekoladowy w kształcie serduszka i kochani, to jest fit. <laughs> Chodzi o to, że to jest bez cukru, bez laktozy, bez glutenu. Właśnie niedawno odkryłam w sumie tą moją naszą rzeszowską niecukiernię, Fit Cake się nazywa. Byliśmy tam z mężem tydzień temu w niedzielę na kawie i właśnie na placku. I ja wzięłam sobie Snickersa i to w ogóle jakby <laughs> nie czuć było, że to jest fit, bo to było i tak słodkie po prostu, ale zdrowe i to jest niesamowite, więc pojechałam tam dzisiaj do tej niecukierni, kupiłam torcik mojemu mężowi na walentynki i kupiłam mojej mamie i w sumie sobie też, w sensie jeden kawałek na pół z mamą, jagodową chmurkę. To była chmurka keto z, nie wiem co tam było, dokładnie nie mam pojęcia. Natomiast ten torcik jest z mascarpone, z kakao, z babką jajowatą, z erytrytolem, no po prostu fit. I to jest niesamowite, że są takie miejsca, gdzie osoby nie jedzące cukru mogą i tak zjeść coś słodkiego. No mega, no niesamowite to jest. Więc zaopatrzyłam się w taki torcik i czekam, aż mój mąż wróci z pracy. Byłam też dzisiaj W Empiku, bo odebrałam sobie empikowe zamówienie. Zamówiłam sobie trzy książki. Jedna z nich jest idealna dla osób, które pracują z dzieciakami, tak jak ja mam rewalidację z moimi uczniami. I kupiłam sobie książkę pod tytułem Bajkoterapia, czyli bajki pomagajki dla małych i dużych od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Świetnie wydana jest ta pozycja. Tutaj mamy takie tematy jak ostrożnie, nie wierzę w siebie, telefony alarmowe, wszystkiego się boję, zgubiłem się, moi rodzice się kłócą, umiem pływać, jestem inny, wirtualny świat, kłócę się i rywalizuję z moim rodzeństwem, samodzielność, ja na pewno dziś nie sprzątam, nieznajomy, moi rodzice są uzależnieni. Jest to książka do pracy w szkole, czy w różnych gabinetach terapeutycznych i też do czytania z dzieciakami w szkole, jako może w szkole, w domu, jako po prostu rodzic dziecko. I tutaj e, na przykład jest pierwsza bajeczka, ostrożnie, no i tutaj mamy bajkę. Są nawet ilustracje, czekajcie, pokażę Wam. O, są nawet ilustracyjki. I tutaj pod koniec mamy komentarz bajkoterapeutyczny, o czym można porozmawiać w kontekście danej bajki, co jeszcze można zrobić w tym temacie, więc no niesamowita książka i fajnie, że na nią trafiłam, bo moi uczniowie mierzą się zupełnie z czymś innym. Jeden ma niską samoocenę, nie rozumie, że na przykład ktoś nie chce się z nim bawić, drugi ma problem z przegrywaniem, nie wyobraża sobie nie być pierwszym, więc gdzieś może znajdę w tych bajkach coś dla nich, a na pewno znajdę. Zamówiłam sobie też um, romans Birthday Girl od Penelope Douglas. Widziałam, że Natalka prostymi słowami polecała ostatnio, że tam jest tyle napięcia, że nie mogła wytrzymać, jak e, czytała. Więc bardzo się cieszę, że, że sobie tą książkę zamówiłam. Nie czytam opisu, bo, bo nie chcę. I mam tutaj niesamowite przygody dziesięciu skarpetek, czterech prawych i sześciu lewych. Zamówiłam ją sobie z tego względu, że widziałam, że e, chyba Nikola doktor Book czytała, bardzo polecała e, i moi pier- moje pierwszaki mają teraz tą lekturę e, do czytania e, i widziałam, że naprawdę jest świetna, więc kupiłam sobie i będę ją czytać sama dla siebie. Także to jest... A! Także to jest, moi kochani, zamówienie empikowe. Jest godzina szesnasta, czekam na męża i e, będę robiła obiad. Dzisiaj makaron z serkiem śmietankowym, z cebulą czerwoną e, i z łososiem. Mój mąż nie lubi ryb, ale ja jem z łososiem. E, I to chyba w sumie tyle na ten moment. E, Zaraz wsiadam do czytania Ich wszystkie sekrety.
Ta książka coraz bardziej się rozkręca i jakby wdrożyłam się w ogóle w tę historię. Musiałam minąć sto stron, żebym jakby wiedziała, o jaką bohaterkę chodzi, z czym dana bohaterka się mierzy, ale naprawdę bardzo fajnie się ją czyta i już przestaje być aż tak sielankowo jak na początku. Także to na razie tyle ode mnie. Uciekam czytać. Mamy poniedziałek, siedemnasty dzień lutego, jeśli dobrze pamiętam. Właśnie mam tutaj ze sobą kawę, jestem w takim domowym wydaniu i dzisiaj zaczęłam swoją erę ferii, czyli dwa tygodnie wstawania bez budzika. No bardzo mi się to podoba. Jakby niedawno, tydzień temu w sumie, dotknęły mnie znowu zatoki. I czuję, że to są zatoki, ale mam nadzieję, że powoli mi to już zejdzie. Na szczęście mogę oddychać. Nie pamiętam w grudniu, jak były święta, to po prostu miałam tak zatkany nos, że to był jakiś kosmos. <clears throat> Ale tym razem jest znacznie lepiej. Mam tutaj kawę, kawę z mlekiem owsianym o smaku słonego karmelu, bardzo polecam. Love Vega tej firmy. Skończyłam czytać historię Agaty Przybyłek, Ich wszystkie sekrety. Dałam jej finalnie trzy i pół gwiazdki na pięć, z tego względu, że wiem, że będzie kontynuacja i nie mogę doczekać się części drugiej. Mamy tutaj kobiety, żony, matki, żony mężów Ochotniczej Straży Pożarnej, kobiety, które zamieszkują polską wieś, Turkawki. Każda z nich jest inna, każda z nich ma zupełnie inne pragnienia, zupełnie innymi zasadami życia się kieruje. Natomiast ich właśnie łączy to, że są kobietami, matkami, żonami.
To jest na pozór bardzo sielankowe. Naprawdę tam yy, no jest istna sielanka, ale każda z nich ma inne podejście, tak jak powiedziałam, do związku, do życia. Każdą z nich trapi coś innego. I myślę, że każdy z nas gdzieś tam znajdzie w osobie Blanki, Wiktorii czy Klaudii samego siebie. Dlatego, że niektóre kobiety bardzo mnie przypominały, w sensie jakby rezonowałam z nimi na temat na przykład relacji, związku, zdrady i tak dalej, więc ym, gdzieś tam znalazłam faktycznie cząstkę siebie w tych, w tych kobietach. No i punktem kulminacyjnym tej historii jest moment, kiedy jedna z kobiet ulega swojemu pożądaniu, swoim ukrytym pragnieniom i w sumie ten punkt kulminacyjny jest jednocześnie punktem wyjścia do części drugiej, więc po prostu nie mogę doczekać się tej kontynuacji. Jestem bardzo ciekawa, jak potoczą się dalsze losy tych kobiet. Ciekawa jestem, czy ta tajemnica wyjdzie na jaw. A jak wyjdzie, to o matko moja. Więc ode mnie trzy i pół gwiazdki na pięć i naprawdę polecam tą historię. Ja teraz w sumie przyszłam skończyć tego vloga. Za godzinę wyjeżdżam na terapię, bo mam w poniedziałki o trzynastej terapię. I jak wrócę, to właśnie zacznę montować tego vloga, żeby dzisiaj na kanale się pojawił. No i w tym tygodniu będę sobie czytała te dwie historie. Skrywane nadzieje, jest to książka od Papierowych Serc. Ten hot level, czyli spicy, <laughs> od, od osiemnastego roku życia. Bardzo lubię takie gorące historie, naprawdę uwielbiam. I po drugiej stronie mamy Think Like a Killer Julii Świtkiewicz. Jeśli chcesz rozwiązać tę zagadkę, musisz myśleć jak zabójca, Audrey. Także jestem bardzo, bardzo ciekawa tych historii. To są dwie różne um, historie, dwie, no w sumie y, grupy, nie, w sumie też jest tutaj osiemnaście plus, więc ta sama grupa odbiorców, ale na pewno dwie różne historie. Więc z tymi historiami będę spędzała ten tydzień. Wczorajszy dzień spędziliśmy z mężem na budowie. Jakby naszym takim punktem odniesienia do tego, żeby się tam przeprowadzić, jest grudzień tego roku. Chcemy już święta spędzić na swoim, więc zakasujemy rękawy i, i działamy. Aktualnie jesteśmy na etapie podłogówki. Mój mąż tam układa styropian z kolegami i później pan przyjdzie fachowiec i tą podłogówkę nam ułoży i podłączy. Później będą wylewki i tak dalej, więc no jest to bardzo intensywny czas u nas w życiu, bo bardzo chcemy w tym roku już się przeprowadzić na swoje.
Chcemy być u siebie, chcemy już po prostu czuć tą swobodę w funkcjonowaniu wspólnym, że jesteśmy na swoim, nikt nam tutaj, wiecie, nie przeszkadza i możemy czuć się mega swobodnie. No i tak, tak na, takim naszym celem są święta tego roku i myślę, że nam bez problemu się to uda. No to też oczywiście zależy od wykonawców. Jakby nam my i tak nie wykończymy całego domu, nie ma szans. Tak wiecie, na zero. Chcemy położyć panele, chcemy zrobić kuchnię, łazienki, naszą sypialnię, więc żeby gdzie było spać. No i w salonie wiadomo, kanapa i telewizor, więcej nam nie trzeba, a reszta będzie się kończyć po, jak już tam po prostu zamieszkamy. Ale naprawdę nie mogę się doczekać i jeśli będzie kuchnia i, i jeśli no, wykończymy już łazienkę i tak dalej, to myślę, że Wam tutaj coś pokażę, bo mm, dla mnie samej takie inspiracje wnętrzarskie są świetne i cały czas przeglądam Pinteresta czy Instagrama z mm, wykończeniówkami, więc myślę, że tutaj Wam w sumie jakieś wstawki pokażę. Teraz uciekam się ogarniać i zbierać na terapię, a Wam życzę dobrego tygodnia. Dajcie znać, czy sięgniecie po książkę Agaty Przybyłek. I też możecie mi napisać, czy sięgniecie też po Ostatniego Wędrowca, mój lutowy patronat. I też możecie mi napisać w komentarzu, jakie książki aktualnie czytacie. Dzięki Wam bardzo, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!